Powód numer dwa jest dużo bardziej prozaiczny. Myślę, że każdy z nas, kto chociaż troszeczkę interesuje się tą sytuacją bezpieczeństwa na wschodzie, ma świadomość, że Europa w tej chwili uruchomiła bardzo duży program, przynajmniej jak na warunki europejskie, program budowania uzbrojenia. Mamy ten słynny fundusz, który związany jest ze zbrojeniem Europy, nazywający się ReArm Europe. W tym funduszu ma znaleźć się docelowo osiemset miliardów euro. Tylko sto pięćdziesiąt miliardów jest pewne, bo to są pieniądze pożyczone przez Komisję Europejską, żeby ten fundusz zasilić, a tak naprawdę, żeby zasilić niemiecki, francuski i brytyjski, co ciekawe, przemysł militarny. Tak, dla Polaków będzie tam do-, dokładna figa. Natomiast sześćset pięćdziesiąt milionów, miliardów euro, które ma trafić do tego funduszu, to są pieniądze, które powinny zostać wygenerowane przez dodatkowy dług na poziomie każdego z państw członkowskich, który w tej całej umowie ReArm Europe uczestniczy. Czy te pieniądze kiedykolwiek się znajdą, czy te pieniądze kiedykolwiek zostaną faktycznie zebrane przez poszczególne państwa członkowskie i przekazane do Brukseli, przekazane w ręce ludzi, którzy nie potrafią się rozliczyć z wydatków dokonywanych w czasie Dawida dziewiętnastego, z wielu decyzji, które podejmowali, choćby tak jak pani von der Leyen, czy pani, czy inni urzędnicy europejscy, gdy jeszcze byli urzędnikami na poziomie poszczególnych krajów, tego nie wiemy. Wiemy na pewno jedno i Rosjanie też to wiedzą. Jeśli pozwolą się zbroić Europie, jeśli pozwolą Europie produkować uzbrojenie, to Europa w zamian za przejmowanie coraz większej części ukraińskich surowców, ukraińskiej ziemi, ukraińskich możliwości produkcji rolniczej czy wielu innych rzeczy, będzie tą broń na Ukrainę przekazywała tak, aby niedokończoną wojnę, aby wojnę niezamkniętą traktatem pokojowym od nowa uruchomić, jak tylko Ukraińcy będą wystarczająco głupi, żeby taki ruch w imię interesów amerykańskich, w imię interesów europejskich wykonać.